Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy. Moi drodzy, yy, najczęściej jest tak, że jeśli podsyłacie mi jakieś swoje fantastyczne bitwy z serwera testowego, to mówię gratuluję, ale serwera testowego nie biorę, ponieważ serwer testowy jest pełny, pełen graczy, którzy tak naprawdę nie testują nic na tym serwerze, bardziej skupiają się na tym, że po prostu e, mając maksymalnie drugi, trzeci tier w garażu, pojechać sobie dziesiątym tierem, zobaczyć, jak to jest i nie robią praktycznie nic, tylko po prostu wyjeżdżają pod lufy, kręcą się bez sensu po mapie, generalnie po, po, popełniają karygodne błędy, e, których lepsi gracze po prostu nie wybaczają i nie dają e, jakoś e, im tego nawet odczuć. Po prostu jest tak, że gościu wyjeżdża, wyjeżdża, dostaje lepę i tyle. Także w tej bitwie właśnie tak będzie mniej więcej, z tego co się orientuję. Tutaj bohaterem jest Rollman dziewięćdziesiąt dwa na Godzilli, dwanaście pestek haszowych, bo tak jak mówię, serwer testowy, więc kompletnie się nie przejmuje kosztami. I jest na przykład taki A M X trzydzieści B, który sobie przejeżdża na otwartej przestrzeni i pięknie pocelowana pestka. Jakie ładne wyprzedzenie tutaj. Bardzo ładnie ten A M X przyjął za tysiąc sto, przepraszam, tysiąc siedemset siedemdziesiąt jeden, czyli dokładnie to jest chyba, to się chyba nazywa po, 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 poli, jakoś tak, że jak jest imię poli jakieś, to wtedy jest od tyłu i od przodu takie samo, tak, tak jak y, angielska Hanna, tak samo ta liczba poli, kurde, uciekło mi. W każdym razie. Pierwszy strzał bardzo ładnie, Rollman na razie bardzo spokojnie, daleko z tyłu, nie podciąga, nie próbuje wyjeżdżać, bardziej tam jego plutonowy gunner, ale nie ruszaj celownikiem przez chwilę, Gunner de los Tr-, de los Trelek e, walczy, ale teraz już mocno dostaje sto trzynastką, niestety oklep nie ma artylerii, e, więc teraz go raczej chłopaki nie zdejmą. No ale i tak dostał na tyle mocno, że tych hapeków zostało już bardzo, bardzo niewiele. Czekamy sobie na to, co się ewentualnie... O, blind shot! <laughs> Strzał na minimapę, no piękny, piękny strzał za tysiąc siedemset. Ależ to ładnie pocelował, no rzadko takie rzeczy się widuje. Idealnie tutaj trafione, pięknie ten strzał dany. Mnie się tak zdarzyło też, strzał na minimapę, to wam pokazywałem w innej Godzilli, w Godzillę trafiłem, tutaj w Batchata przyjął, no naprawdę bardzo, bardzo przyjemny strzał. Takie, że się bardzo rzadko widuje, zawsze wtedy podejrzenie, że cheaty, haksy i aimboty. Tutaj raczej ich nie ma, ponieważ jest to serwer testowy, więc wtedy jeszcze nie było modu do wersji dziewięć osiemnaście, więc raczej był to po prostu czysty fart. Przejeżdża sobie dziewięćset siedem.
E, widzimy ją niestety trochę za nisko. O, teraz lepiej. Pocelowanie. Czy będzie strzał? Nie. Kurczę, zabrakło, zabrakło dosłownie tych kilku metrów, ale chyba gościu wyjedzie ponownie, coś czuję. On chyba, on chyba chce. Poczekaj, Rollman, poczekaj. Dobrze, jest bokiem i czterysta trzydzieści wyjeżdża. Strzał w bok. Pięknie, za tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery. Pomyliłem się, że dziewięćset siedem, pardon, to oczywiście błąd. Godzilla tutaj płonie obok nas. E, tak jak właśnie mówię, no gracz bardzo słaby e, i tą Godzillą niewiele robi, ale dzięki temu my, my coś robimy o wiele lepiej. pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt siedem punktów uszkodzeń. Podjeżdża sobie do nas na blisko sto dwadzieścia jeden. Czy to będzie wymiana strzał za strzał? Jest gościu, widzimy go, on już wie, co się święci, więc bardzo szybko w dół, ucieczka. No i co robi Rollman? Czy pojedzie do przodu? Tak jest, jedziemy naprzód, gościu się wystawia bokiem. Strzał, powiedzmy sobie, słaby, ale dobry, bo mimo że bez penetracji, to gościu bez gaśnicy jeździ i nam i tak wyszła pestka za tysiąc sześćset dwadzieścia dwa. Także naprawdę bardzo przyjemny strzał, bez penetracji, z podpaleniem. Strzał y, był za siedemset coś, podpalenie było za dziewięćset, także elegancko wyszło nam tysiąc sześćset. Jest S T B. Oj, trafia nas, mamy w S T B K, on nas chyba nie widzi. Myślałem, że będzie drugi strzał z podpaleniem, ale tutaj się jednak nie udało. Już w tym momencie, moi drodzy, siedem tysięcy siedemset punktów uszkodzeń. Także naprawdę bardzo fajna bitwa, a jeszcze trochę damage'u po mapie jeździ, jest dziewięć do sześciu. Także tam jeszcze mamy S T B K i Batchata. S T B nas przebija, Batchat nas przebija, niestety, oj, chyba trzeba się wycofać. Uuu, mocne peski zbieramy, jest S T B, pocelowanie, strzał i niestety koniec. No cóż, myślę, że i tak jest przyjemnie, osiem tysięcy czterysta trzydzieści sześć. Myślę, że tutaj jakby troszkę Rollman mniej, mniej tak mm, agresywnie pograł, na przykład poczekał może na sojuszników albo troszkę się wycofał, to zobaczcie, naprawdę tutaj przeciwników jeszcze trochę jest, mają trochę hapeków. Może by się coś udało pok-, poklikać. Fosz jeszcze ma dużo hapsów, nie wiem gdzie Fosz jest, gdzieś tam po drugiej stronie. Tego niestety je, dobra, zaraz sobie może zobaczymy Fosza. Eee, Foszyk ma, nie, Foszyk jest na ogryzku, no ale tak czy inaczej, jednak bardzo przyjemna bitewka. E, jeden frag, ale mieliśmy strzał za prawie full H P, potem blind shot w Batchata za prawie full H P, potem czterysta trzydzieści też bardzo ładnie i podpalenie na, na sto dwadzieścia jeden też bardzo ładnie. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.